Daleko, prawie na końcu świata, tam gdzie wciąż pada śnieg i mieszkają rogate renifery. Pośród zaczarowanego lasu stoi domek świętego Mikołaja. Drogę do tego domku znają tylko krasnale i małe, rozczochrane aniołki, podobne trochę do wróbli.
Tam, gdzie polarna świeci zorza, na końcu świata, za morzami, gdzie śnieg zasypał wszystkie drogi, mieszka Mikołaj z aniołkami.
Tam na choinkach migocą gwiazdy, Mikołaj mieszka w chatce małej, krasnale pasą renifery. Na śnieżnych łąkach, na polach białych.
Tak jak rodzynki w świątecznym cieście, gwiazdy migocą między chmurami. Dzieją się cuda, plotą się baśnie, kolenda pachnie migdałami. Kolenda pachnie migdałami.
Gdy zbliża się Boże Narodzenie, do świętego Mikołaja przychodzą listy od dzieci z całego świata. Renifery codziennie zwożą do mikołajowej chatki worki pełne listów. Chłopcy i dziewczynki piszą na kolorowych kartkach, jakie zabawki chcieliby znaleźć pod choinką.
Przywieź dobry Mikołaju pod naszą choinkę. Dla mnie pieska, rower, piłkę, a dla mamy szminkę. I jeszcze konia na biegunach dla mojego brata. I samochód, który bardzo chciałby mieć mój tata. A dla dziadka przywieź proszę książkę z obrazkami. Dziadek będzie mi z niej czytał bajki wieczorami.
Mikołaj czyta bardzo uważnie każdy list i mówi do jednego z aniołków. Zapisz no, mój kochany, że potrzebny będzie jeszcze jeden koń na biegunach, piłka, lalka, która mówi, trzy rowery, dziesięć pudełek z klockami i skrzynka czekolady. A aniołek zapisuje to wszystko anielskim piórkiem na błękitnej karteczce. Przeleć się, złotko, do garażu, mówi znów Mikołaj do drugiego aniołka, i sprawdź, czy nie został tam jeszcze samochód na zbyciu. Aniołki spieszą się tak, że aż gubią w pośpiechu złote anielskie włosy. Tymczasem obok, w pokoju, uwijają się krasnoludki. Od rana do nocy mają pełne ręce roboty. Czeszą lalkom warkoczyki, malują drewniane konie na biegunach, dokręcają kółka w samochodzikach, wkładają nowe bateryjki do kolejki elektrycznej i owijają czekoladki w błyszczące papierki. Rośnie góra zabawek, a wokół pachnie klejem, farbą i gałązkami choinki. Aż po wielu pracowitych dniach wszystko jest gotowe. Wtedy Mikołaj sprawdza, czy są już wszystkie prezenty, o które prosiły dzieci. Pamięta też o dodatkowych upominkach dla tych, którzy nie potrafią pisać albo nie zdążyli wysłać listu. Teraz rozczochrane aniołki pakują każdą zabawkę w pudełko i kolorowy papier. A przewiązując prezent błyszczącą wstążką, podśpiewują.
Wstążki, wstążeczki błyszczące, gwiazdy, gwiazdeczki świecące. Na święta, na święta, wesoła kolenda, dla wszystkich dzieci kolenda. Na święta, na święta, wesoła kolenda, dla wszystkich dzieci kolenda. Dzwonki, dzwoneczki dźwięczące, choinki lasem pachnące. Na święta, na święta, wesoła kolenda, na całym świecie kolenda. Na święta, na święta, wesoła kolenda, na całym świecie kolenda.
Gdy wszystko jest gotowe, Mikołaj przynosi swój czarodziejski worek bez dna, w którym pomieszczą się wszystkie świąteczne paczuszki i zaczyna się wielkie pakowanie. Tysiące paczek, paczuszek, pudełek i pudełeczek ląduje w mikołajowym worku i choć aniołki z krasnalami dokładają stale nowe zabawki, w worku wciąż jest miejsce.
Przed domkiem stoją już sanie. Krasnale zaprzęgają do nich poczciwego renifera, a aniołki pomagają Mikołajowi przynieść ciężki worek z prezentami. Mikołaj strzela z bata, aż gwiazdy spadają z nieba i odjeżdża w daleką drogę. Przez wiele dni będzie wędrował Mikołaj przez lasy i góry, przez zamarznięte rzeki i zaspy, żeby zdążyć do ciebie na Boże Narodzenie. A drogę będzie mu oświetlał latarenką mały, rozczochrany aniołek, trochę podobny do wróbla.
Daleka droga w zimowym lesie, a sanie takie wielkie. Przed reniferem aniołek niesie maleńką latarenkę. Sypią się piórka z anielskich skrzydeł i słodko pachnie kolędą. Razem z aniołkiem święty Mikołaj w noc wigilijną przybędą. Razem z aniołkiem święty Mikołaj w noc wigilijną przybędą.